Siemka, z tej strony Zimny i witam was w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. Jak zapewne widzicie, nie jesteśmy już w zamku Urgasta. Poza poprzednim odcinkiem poszedłem na samą górę, bo pomyślałem, że już nie ma sensu eksplorować dalej, tylko już iść na samą górę do walki z bossem. Okazało się, że spawn point, że spawn tego bossa został zniszczony. Nie ma spawnu i nie można było zrespić bossa. Sobie pomyślałem, ok, no to skoro się nie da, no to zeszedłem i poszedłem się przejść. Byłem tutaj kawałek dalej w takiej, takiej dziurze, czy coś takiego, taka. Nie wiem, nie wiem co to było, w każdym bądź razie znalazłem tam dużo itemków. Jak widać, znalazłem dwadzieścia jeden diamentów, co jest bardzo dużo. Znalazłem więcej, tylko że co chwilkę mnie dedali. Są chyba gdzieś tam moje dead pointy. Chyba. A jednak nie. Nie ma moich dead pointów. No. Zdobyłem e, Ore Magnet. Co sobie zostawię? To chyba przyciąga mi żelazo, czy coś takiego. I zdobyłem jeszcze parę innych itemków, które wam teraz pokażę, jak znajdę. O, jest coś takiego. Moonworm Queen. Nie wiem, co to jest i do czego to służy, ale jakby ktoś wiedział, to niech napisze w komentarzu, ja się z chęcią dowiem. Oraz Transformation Powder. Jakiś proszek transformujący, ale nadal nie wiem, do czego on służy, znaczy nadal. W ogóle nie próbowałem z nim nic zrobić, nie wiem, do czego on służy. Jak ktoś będzie wiedział, to też niech napisze w komentarzu. Też się z chęcią dowiem. To jeszcze... Czy coś jeszcze zdobyłem? No chyba tyle, żem zdobył, tylko tyle. Okej, skoro już wam mniej więcej powiedziałem co i jak, to teraz schodzimy na dół. Tylko jak ja tam weszedłem? O, i wciskając shifta nie niszczymy całego drzewa, tylko troszkę. Tylko ten blok, w który uderzamy. Jeżeli oczywiście bijemy siekierą. A! Bym spadł. Ajdź.
Okej. Skoro już wyszliśmy, to teraz możemy iść w stronę portalu. W stronę portalu. I w ogóle już wyjść z tego lasu. Ale póki jeszcze jesteśmy, to sobie weźmiemy troszkę itemków, jak znajdziemy. A na minimapce zauważyłem właśnie to. A tu zazwyczaj są itemki pochowane. Więc czemu by nie przyjść, nie przyjść i nie wziąć? O! Wygląda jak po niemiecki bunkier. Aha, tu zwykła kopalnia. A, zwykły zamek. Nie ma co tu iść. A, złoto zbierał nie będę jeszcze. Nie ma sensu tutaj zbierać jakichś itemków, skoro ja sobie to wszystko mogę u siebie na tym, na zwykłym biomie to znaleźć. Ale tutaj coś jest dziwnego chyba. Kanion, pięknie. Ojcz, zgubiłeś się? Poszukać ci mamy? Nie, to nie. Dobra, idziemy tutaj gdzieś, gdzieś, gdzieś w tym kierunku pójdziemy. Jak widać, jeszcze teren mi się u góry generuje. Te wielkie drzewa. Ulala. No gdzie jest to miejsce, które ja tam znalazłem? I co mi tu tak syczy? A, jakieś muchy. Hm, dziwne. Nie powiem. A to króliczek tak se skacze.
Hmm. Nie ma sensu tak iść cały czas, nic nie mówiąc. Więc ja zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę, jak coś znajdę. Albo jeszcze tu zobaczymy. Jeszcze tu wejdę z wami. Jeżeli coś będzie. Chyba coś jest. Tak, jest skrzynka. Złote jabłko, pieczony ziemniak, chleb, pszenica. Pszenicę mogę wziąć. Ale reszta mi niepotrzebna. Okej. No to wychodzimy już stąd i ja się na chwilkę z wami żegnam. Widzimy się za chwilę. Nie musiałem daleko iść, bo jak widzicie, już na minimapce pokazuje się z lewej strony ten wielki plac, gdzie jest hydra, bo prawie widać ten taki malutki labirynt, chociaż do labiryntu do, do labiryntu sobie już pójdę poza odcinkiem, bo to bo to już widzieliście, a, a ja sobie tam może znajdę jakieś itemki. Tylko teraz pytanie, czy jesteśmy dobrze przygotowani do walki? Okej. To jest ten mega plac. O, widzicie, to jest spawner hydry. Czegoś takiego nie było na zamku Urgasta. Okej. Nie wiem, czy, czy używać tego, czy nie używać. Hmm. Może jednak lepiej, może jednak lepiej nie. Tu jest ten Iron Ingot. I te. Z tego podobno są strasznie dobre itemki. One już mają wbudowany e, swój enchant. O, widzicie, ochrona. Zróbmy sobie mieczyk. Albo nawet i dwa. Odrzut. Jak ładnie. Dobra, zgniłe mięso i... I co? No i co tu wyrzucić? A po walce z hydrą, jak wygramy, to podpalimy ten las. Okej, tylko... Dobra, zbrojkę sobie założymy już tą. Itemki sobie pochowamy. To sobie schowamy, to sobie schowamy. Czyli tak. Teraz spodnie.
Hełm, wydajność pod wodą, to nie. Zrobię sobie buty, jakie mam. Powolne opadanie. A jak z liści sobie zrobię buty, to mam powolne opadanie, ale podwójne. I hełm. Ochrona przed pociskami dwa. Pięknie, dobrze. Pięknie, fajnie, to teraz tylko założyć zbrojkę i idziemy się bić. Chociaż może bym sobie jeszcze zrobił skrzynkę i zostawił w niej itemki, których nie będę brał. To jest dobry pomysł. Okej. Czyli to jest, nie będzie mi potrzebne. Chociaż nie, złote jabłko sobie wezmę. Plecaki sobie wrzucę. Nie, miecze zostawiam. Miecze zostawiam. Okej. Czyli to zostawić, a mieczyk tutaj. Aha, jeszcze łuk, łuk bym sobie wziął. I strzały. To jest, nie jest głupi pomysł. O, jest. Naga. No, pff. Chodź tutaj, chodź tutaj, tu, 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 tu jestem. Kochano. Ty mi jesz klocki? No. Gdzie mi uciekasz? Chodź tu. Ciekawe, czy on będzie taki silny. O kurde, zaraz zginę. A! Uciekaj! Ale ile już H P i wziąłem. Dobra, H P regeneruj się. Albo nie, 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 nie. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Nie uciekaj od tatusia. Czy jak uderza mi po tych częściach, czy ciekawe, czy coś jej biorę?
E, chyba, chyba nic. No, co jest? Nie mówcie, że się zbugowała. Ej, ona jeszcze sobie dodaje H P. Ej, to jest nie fair. Ja nie mogę. O, robi się coraz mniejsza. Chodź tu. No, czemu uciekasz? Chodź tu! Zginę! Czemu ja wszystko muszę wykrakać? Okej, zaraz wracam. Już jestem z powrotem, wziąłem wszystkie itemki i idziemy dalej się bić. Tylko czemu mi uciekasz? No. Jezus, jaka ona szybka. Czemu ja nie mam potka na leczenie? E, tfu, na szybkość. Dobra, chwila, moment. Sorki, kumpel zadzwonił, musiałem odebrać. Chodź tu. Czemu się uciekasz? Wracaj, wracaj. Zjedz jabłuszko. Jabłko jest jak Snickers. I jedziemy dalej. No. No. Ile jej zostało H P? No. Zostały trzy segmenty. Czy, czy właściwie głowa i... No chodź tu, chodź, kurde, bo chcę zabić cię. Yes! Zabiliśmy Nagę. Teraz exp i zasłużone trofeum.
Ach, piękne. Dobra. To sobie zostawimy. Teraz wróćmy po swoje itemki. Tylko gdzie ja je zostawiłem? To jest takie fajne pytanie. Na... A jest, są tutaj, są tutaj wszystkie moje itemki. To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne. Ja sobie to mogę u siebie... Naga Stone Hat. Jak to wygląda? To jest brzydkie. No to to tu zostanie. Firefly. Raven Wetter. Coś tam kruka. Czyli bierzemy sobie wszystko. Aha, tylko teraz, że mam tyle itemków, to nie mogę reszty wziąć. Okej. Czy mam jakieś miejsce jeszcze w plecaku? No niezbyt. Czyli co wziąć, co zostawić? No to to mogę zostawić, to mogę wyrzucić. Ale to się przyda. No i te itemki. Te buty mogę wywalić. Okej, to teraz szukamy żelaza. Sztabki żelaza. Krzemień mam. I bierzemy zapalniczkę. I jak obiecałem, idziemy podpalić las. Ale się będzie jarało. Ale będzie fajnie. A to co to było? A nieważne, skoro i tak zaraz spłonie. Niech się pali. Ciekawe, czy ktoś to będzie mógł ugasić. Czy jest tu jakiś taki drwal? Chodźmy tutaj, będziemy patrzeć, jak się pięknie pali. Chociaż nie wiem, czy to dobrze zrobię. Co, czemu się nie chce spalić? Pal się, palcie się pięknie. Ej, no co jest? Czemu to się nie chce spalić? Czemu to się nie chce spalić?
O! Nie, to tam byłem, czy... Nie, tam byłem. Nie, skoro się patrzę w tę stronę, to tam nie byłem. Czyli tam jest kolejny zamek Gasta. Aha, czyli nawet nie jest tak źle. A czy to się nie spali? No może to i dobrze. Czyli w następnym odcinku pójdziemy tam do Gasta. Mam nadzieję, że tamten spawner już będzie dobry. Już nie będzie żadnych błędów. To sobie w kolejnym odcinku zawalczymy z duchem, jak będziecie chcieli. Bo jak będziecie, jak będziecie chcieli, to nie będę nagrywał już wchodzenia do tej wieży. Tylko... Tylko będę nagrywał dopiero już jak wyjdę na samą górę. To mi napiszcie, jak chcecie, jak wolicie, bo mi to jest obojętne. Jak tam chcecie i napiszcie mi w komentarzach. A tymczasem ja się z wami żegnam, więc do kolejnego odcinka. Cześć!